Jest szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niemcy zajmują klasztor kanoniczek na placu teatralnym. Ostrzeliwują państwową wytwórnię papierów wartościowych na ulicy Sanguszki oraz rynek Starego Miasta. Mówi Bronisław Troński, Jastrząb. Gdy wybuchło powstanie, miał dwadzieścia trzy lata.
Wzrastała liczba trupów, których niestety nikt nie sprzątał. Fetor gnijących ciał i spalenizny unosił się nad Starym Miastem. Właściwie front przebiegał wszędzie. Chłopcy odczuwali dosłownie głód. Od jakichś pań wydostawaliśmy ze schronu kaszę, mąkę, olej, ziemniaki. Iza, nasza sanitariuszka, gotowała nam cienkie zupki i smażyła bliny. Iza wróciła ze szpitala na Długiej, w którym nawet korytarze przepełnione były rannymi. Ba! Tak jak mówiła, gdziekolwiek było trochę wolnego miejsca, rzucało się garść słomy i z braku łóżek układało na niej rannych. Leżeli ciasno, jeden obok drugiego. Wielu rannych umierało jednak, nie mogąc doczekać się kolejki na stół operacyjny, umieszczony w suterenie, oświetlony zwykłymi kagankami. Lekarze wyrywali śmierci setki moich kolegów, młodych ludzi, ale często na nic się zdawały ich wysiłki i poświęcenie. Nie starczało bowiem nawet środków do tamowania krwawienia.
Około południa Niemcy, używając gazu węglowego, wysadzają w powietrze pięciopiętrową kamienicę przy ulicy Przejazd, gdzie mieści się placówka powstańcza. W ruinach giną przyjaciele, wybitni poeci Tadeusz Gajcy-Topór i Zdzisław Leon Stroiński Chmura. Stalin informuje premierów Churchilla i Mikołajczyka, że władze sowieckie odcinają się od warszawskiej awantury.
Warszawo walcz!